No tak źle wygląda w tym skinie.
Kurwa, co tym psom się dzieje? Zaraz im wypier...
Zrezygnuj z subskrypcji.
Ej, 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 ej!
Wong. Ada Wong.
Oż.
Kurwa. Ada Wong.
Gość się w ogóle nazywa Jezus Pies.
Miszta.
Macie coś do mojej Ady Wong?
A, Ada Wong.
To było?
And one...
Ada Wong.
Ja przy...
Maxowi mama przyjęła komp.
Co?
Będę do dziesięciu minut. No to go wypierdoli gramy.
Ale czekaj, co się stało?
Mama musiała mu kompa przyjęła. A zmutował się on? Żeby nie było, że jego mama nas słyszy. On się nie zmutował.
O, w dupę.
Pani mamo, halo.
W sensie, przepraszam, pozdrawiam panią mamę.
Pani mamo, pozdrawiamy.
Pozdrawiam. <laughs> No, musimy teraz zachować kulturę osobistą.
Udrzyj się ktoś. To wydrzyj się do mikrofonu.
Ale mam dzisiaj, mamy dzisiaj ładną pogodę, co nie chłopacy i moja droga dziewczyna.
Dajecie to ready czy nie?
<laughs> Jak... Maksiu!
Nie.
Nagrody na kanale zostały włączone? Malarz, jakie ty masz nagrody?
Pierdol.
<laughs> Nie mów takich rzeczy, bo... <laughs> Pani, pani mama
Nie mów tak, bo bana dostanie.
No to.
usłyszy. Nie, bo pani mama usłyszy.
Pani mama komputer, komputer
Pani mama.
Pani mama też obskoczy.
<laughs>
Nie, no nie był taki niemiły dla...
To się, wy, to się wydrze głośniej chuj do mikrofonu.
Ej, weźcie Muny tego i rape'a zapierdolcie takiego jakiegoś.
Co to jest?
Co się tam dzieje?
Uuu.
Sorry, ale miałem pewne komplikacje.
Dobra, dobra, już, już, już przyszli, już przyszli z powrotem, już nie ma jego mamy.
Twoja mama nas słyszała, czy nie?
Nie, odłączyłem mikrofon, wyciszyłem się, wyciszyłem słuchawki.
Aaaa.
<laughs>
Odłączyłem słuchawki.
Aaaa.
On wszystko zrobił, że...
Bo byliśmy bardzo kulturalni tutaj.
Tano.
No, no tak.
<laughs>
Ej, dobrze, że wprowadzili ten tryb, to możemy sobie grać.
Kurwa, puściłem tak radioaktywnego bąka, że nie wiem, czy się zesrałem w gacie, czy kurwa taki jebie ten bąk.
Co?
Ma Malarz, nie, po...
Myślę, że po prostu się kurwa nie myłeś.
nie
Mnie też atak.
A.
potrzebowaliśmy tej informacji. Dom Thompsona.
Mów za siebie.
<laughs>
Mm.
O Boże, ma...
<laughs>
Dobra.
mam tą brzydką babę obok siebie, weźcie mnie ją ode mnie.
To, to się pierwszy wypierdoli, to
A kurwa, mój gen, nie! Nie!
E, e, e,
Nie! Zostaw czego!
O.
e.
Wypierdalaj, idź tam, idź!
Idź, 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 mój gen.
Wypierdalaj, wypierdalaj! Idź stąd!
Idź, idź stąd.
Idź stąd, ja sprinta!
Cicho, bo was usłyszy.
Okej.
na tym polega ten tryb.
No było dwa na jeden.
Idzie! Ale młyn, Boże, jak jest dużo osób, to dwa v osiem jest zajebiste.
Dzień dobry.
To mnie nie widziało, dobra.
Ej, bo w tym tempie to nie zrobimy jednego gena, a oni nas wybiją.
Jezus. Ta dwójka nie umie leczyć.
A ktoś mnie zdejmie może?
A ty wisisz.
Znowu?
Fajnie.
Znowu wisi.
Ktoś tam... Ktoś tam po ciebie pobiegnie na pewno.
Ja się ganiam z jednym killerem.
O, jesteś.
O, idzie, dobra, idzie.
A to killer się okazuje. E, weź, ja cię healnę, ty mnie healniesz.
Dobra.
Nic nie pierwszego. Ja jestem lepszy.
Jezu, ta huntreska jest tak śmieszna.
Ganiaj się tam z tą nurską.
Słyszę ją, słyszę ją, słyszę.
Pierwszy.
Ja już kończę gena.
O, na hita mnie wzięła?
No co jest?
Dlaczego mnie, dlaczego mnie na hita wzięła ta Huntress?
Okej.
O, jak wszyscy mnie idą ratować.
Hello.
Chodźcie.
Leczcie mnie.
Summer. Szybko. Nie ma znaczenia. Teraz Michałek.
Chyba mi tu śpiewa.
Ja się sam wyleczę, sam się wyleczę.
Nie, kurwo. Ja, ja chcę cię
Odejdźcie ode mnie.
Aaaa!
macać.
Puść mnie.
Nie, ja chcę cię macać. Co? No, no, no.
Puść mnie. <laughs> Co jest? Na Bluetooth mnie ma.
No.
No, zostaw mnie.
Nie.
Ja mam questa, że się wyleczyć.
Nie.
I what the fuck?
No ty... Puść mnie.
O, to Semo, to babka.
Nie.
Puść mnie.
Nie.
No puść mnie.
Nie.
Puść mnie.
Nie.
<laughs>
Zostaw mnie.
Daj mi się wyleczyć, kurwa. O ty kurwo bita ci. A slapa masz, wypierdalaj.
Masz, chodź.
Nie, już się wkurwiłem na ciebie, obrażam się już. Nigdy więcej się nie pomagam.
O!
Ale to jest gówno.
No.
Czemu kurwa niby jak się schyliłem i dosłownie pierdolnęła siekierą w paletę, to dostałem ja tym kurwa dagerem.
Wow!
Jak tam, Rafał?
Żyje.
O,
Gameplay.
O, jest tu Rafał, faktycznie.
Jezus, Rafał!
<laughs> Ej, też się przestraszyłem.
O.
Ej, powiedzieć wam?
Rafał jumpscare.
Wolę Nurskę.
Idzie już tu Nurska.
O Boż, Chryste Panie.
What the fuck? What the fuck?
Stary, nie rozumiesz. W tym szaleństwie jest metoda.
<laughs> Co się dzieje?
M jeden teraz leci.
What the fuck? Co jest?
Nie, we dwóch tu...
A.
Nie.
Co?
Kurwa, ona tu idzie, ja tu kręcę gena. Miszal, posuń się!
Mm,
<laughs> Ja,
Zwykle nakręcić.
Za mną jest,
Ja.
ja i...
za mną!
Ja i Steve.
Nie, jednak nie jest za mną!
Nie wiem, kto gra Steve'em.
O, Blade! Niewidzialny!
Eee.
Ja go wezmę stąd, ty kręć tego gena.
Ty grać na te huntreski, kurwa. To jest takie nieprzyjemne jak kurwa całować ojca. I put a new
O, tu jest!
O, o, co jest?
baby.
Nie widziałam jej! Jezu, gdzieś tu jest, ale jej nie... Dobra, widzę ją.
Sorki.
O!
Robił. A.
O!
O!
Kurwa.
O Boże.
<laughs> Krzyczy na całą mapę.
O.
<laughs>
Gonią mnie we
B, B, B.
Nie.
dwóch, cipy!
On, on ma kolaba z tymi killerami. <laughs> I nikt go nie zabiją.
Gonią mnie we dwóch!
Gdzie bieg- w którą stronę biegnijmy?
Gonią!
Na streamie są i stream snajpują.
O, stream sniper.
sto procent.
Aaaa!
Report, report.
Myślisz, że w gen?
Chryste!
Znaczy w tym.
Ej.
Wujek.
A może nie.
Ja naprawdę nie chcę być niemiły, ale myślę, myślę jeszcze jednego skill
A może, a może...
No ty
checka, ja padnę zaraz.
A może nie.
będą.
A może, a może nie.
<laughs>
Idę po malarza.
<laughs>
Tylko ty świecisz tą latarą. O, widzę, tam, tam coś się dzieje.
Na twojego ojca, Michał.
Śmieszny jesteś.
Haha, wiesz, bo go nie ma.
Odczep się od Rafała.
Ty też? Ci kurwa w gonga pierdolne to zobaczysz.
Boże, win. Osiem. Osiem wyjdzie osób.
Kurwa.
O, gen!
Moje, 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 nie!
Moje!
No, no to nikt teraz nie ma.
Otwieram bramę.
Nikt teraz nie ma.
O, jest tu ktoś, jest tu! Jest tu!
Lecimy, farmimy punkty.
Jebać!
Małe dzieci.
Prądem!
Prądem! Tak.
Prądem.
Ale- Kolegą małym też można.
No ta, tak, prądem, prądem.
<laughs> Jak to czekaj, co Maksiu?
Max, wytłumacz się.
Słucham?
Tłumacz się.
No, prądem, no chciałem powiedzieć prądem, musicie mi uwierzyć.
P.
Tak, na pewno nie chciałeś.
Wszyscy tak mówią.
Kurwa, dobra, kutasem, chuj wam w dupę.
Tak jest, no.
Fuck them kids!
Na mnie.
O nie!
Tu jest.
Skrzynka jebana! Od kiedy tu jest skrzynka? A pierdolę. Ej.
Hej.
A może nie.
Idę po misztol.
Mm, mm.
A może nie. No dobra, no.
Chodź tu za szakę się wychylujemy.
Fuck them kids! Ja nie potrzebuję nikogo, ja się sam macam.
No chodź.
<laughs> Nie ma bata.
No chodź. No chodź.
Nie mnie.
No chodź.
No dobra. To jest umiejętność. Idź weź tego, co tam
Masz, masz, masz totema za tobą.
Gdzie? A no faktycznie.
Jak się popatrzyło.
Malarz grę świecącymi cyckami.
No dobra.
O tak, proszę.
What? Jest taki skin?
Trzeba to odebrać.
Kurwa, pasu. Przysięgam, po tym stream to wypierdalam.
O, i Huntreska i Wright znowu.
Nie no, zesram się kurwa na rzadko.
Witam Huntreska.
O, tutaj! <laughs> Ale dostałem w pysk.
tutaj.
Kurwy
Ej, bo nie mamy ani jednego gena.
Is bro raising me?
Ja, ja mam dosłownie na klika, ale się zebrali we dwójkę na mnie.
Ja też mam bad klika.
O,
Mama akurat.
Możesz tankować.
O.
Pani zrobiła mi na buskut.
No, no kurwa!
Dobra, ja wracam do
No odejdź, malarz.
Moje, moje punkty. Nie, nie ściągamy go, po prostu nie ściągamy go.
No ej, chłopaki.
No jak mi kurwa przez framugę pierdolną? Chyba i zębami wyjebałem. To jest kurwa niemożliwe, żeby on mnie przez okno kurwa tak młotkiem piznął. Ale płaczę. O tutaj, o ten próg się wyjebałem kurwa.
Lancior!
Co?
Blancior gigancior.
Znowu, znowu wrać.
No zesram się kurwa. Gdzie nie pójdę, to widzę tą kurwa pindę zasraną. Wypierdalaj z tym toporem. Kurwa, urąbię ci zaraz racicę. No pewnie, w piętę dostałem kurwa.
Ja sobie tu stoję.
T V N też.
Oj, Rafał.
To? Jak ja miałem... Co? Jak to się stało?
Ella?
No ja
Idzie, idzie.
Ella.
Ej, zagrajmy. Ej, dobra, stoimy tu, stoimy tu. Stoimy tu wszyscy.
Nie.
No, w, w, w szaku, w szaku, w szaku, w szaku, nie kręcimy gena.
X D.
Wywalaj stąd. Wywalaj stąd!
Ej, ja tu jestem!
Ej, mi nie dziabło ani razu. Ej, kurwa. Żartowałam.
Coś tu jebło.
Ej.
Dzień dobry.
O! O! Już wiem skąd!
Dobry.
Wybrałeś sobie fajne miejsce, chyba cię nie ściągnę.
O,
Kurwa jego mać.
Chodź.
Dłużej nie mogło ci to zająć, kurwa, włochata psiocho. No ci pojebana! Wypierdalaj z Polski. O mój Boże!
Dobra, nie widzę jej, więc jestem żywy.
Nie,
Bo miałeś kurwa two for you.
Przyjęłam na klatę właśnie.
No, wujek mi też tak mówił.
Czy to nie pasu? Nie wiem.
O, przez ścianę mnie trafiła! Przez ścianę mnie trafiła.
Żebyście nie kupowali.